Dzień dobry, dzień dobry i jeszcze raz dzień dobry. Witam Państwa bardzo, bardzo gorąco. Chciałabym Wam zaprezentować bardzo różne piosenki ze swojego repertuaru. Przypomnieć się oczywiście w tych, które znacie najbardziej i które mam nadzieję jeszcze lubicie, <laughs> ale też y, chciałabym przedstawić piosenki bliskie mojemu sercu, które kocham i które zawsze gdzieś tam w serduchu są. Mam nadzieję, że te ponad pięćdziesiąt lat na scenie dzisiaj, chociaż w wersji skróconej, ale Wam przedstawię.
Panie dyrektorze, za nami słyszymy odgłosy koncertu, który odbywa się w Centrum Kultury w Kamiennej Górze. Proszę powiedzieć, kto na scenie?
Krystyna Giżowska, kochani, przyjechała po raz pierwszy do Kamiennej Góry w swojej bardzo długiej karierze. Dwa koncerty sprzedaliśmy z okazji Europejskiego Dnia Seniora dzisiaj.
No właśnie, dwa koncerty, czyli zainteresowanie było ogromne.
Jak Państwo widzicie, tak. Po raz pierwszy mamy dwa koncerty jednego dnia, jednej gwiazdy. Sprzedany prawie, w, drugi koncert prawie full, pierwszy, jak Pan widział, nie ma wolnego miejsca.
Może właśnie zacznę od początku. Od piosenki, y, która ukazała się na mojej pierwszej płycie długogrającej w koniec lat siedemdziesiątych. Tak, byłam z niej ogromnie dumna wtedy. I piosenka tytułowa pasuje jak ulał na dzisiejsze spotkanie. Kochane kobitki, jestem jak inne dziewczyny. Wy też, prawda? Zgadzacie się ze mną? To zacznę od tej piosenki. Tak, już ma wiele, wiele lat. Jestem jak inne dziewczyny. Parara, para, pa, pa, ru, ru, pa. Pa, parara, para, pa, pa. Jestem jak wszystkie inne dziewczyny, jakich jest wiele na świecie, które kochając przeszkód nie znają i wtedy wierzą poecie. Chociaż w spódnicach jak Don Kichoci walczą, dopóki starczy im siły o swoją miłość, w którą wierzyły. Jestem jak inne, mój miły.
Moim i Państwa gościem jest Krystyna Giżowska. Dzień dobry, Pani Krystyno.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo gorąco.
Rozmawiamy dosłownie parę minut przed y, koncertem w Kamiennej Górze. I na początku właśnie chciałem zapytać o Kamienną Górę, bo Kamienna Góra nie powinna być Pani obca, bo urodziła się Pani niedaleko.
No, w Kamiennej Górze byłam podobno, bo ja nie liczę godzin i lat, jak w piosence, Na początku albo pod koniec lat dziewięćdziesiątych, albo na początku dwudziestych. Szczerze mówiąc, nie pamiętam wiele. Dzisiaj jadąc tutaj na koncert, było jasno, jeszcze był dzień, więc przejeżdżaliśmy przez centrum i jestem zachwycona. Ja w ogóle kocham bardzo takie miasta zróżnicowane, a więc myślę tutaj o architekturze, o historii, a tutaj tego nie brakuje. Są niektóre budynki no wprost niesamowite. Ja nie wiedziałam, że aż takie piękne. Ratusz, czy, czy przejeżdżaliśmy, to chyba była fabryka, ona w tej chwili jest zamknięta, podobno no niestety opuszczona, a jest to niesamowity budynek. Robi takie wrażenie, że <gasps> otworzyłam duże oczy.
A często pani bywa na Dolnym Śląsku?
Ostatni raz w ubiegłym roku w Wałbrzychu właśnie i w Dobromierzu. W tym małym kościółku w Dobromierzu z zespołem graliśmy przepiękny koncert kolęd. I powiem szczerze, że to był naprawdę wspaniały dzień. Potem oczywiście byliśmy w Wałbrzychu. A z Wałbrzychem no dosyć dawno miałam coś wspólnego, chociaż urodziłam się tam.
Bo naszym widzom musimy powiedzieć, że przyjechała pani do nas z Łodzi.
Tak, w tej chwili mieszkam w Łodzi. No i jestem tutaj dzisiaj u Państwa i ogromnie się cieszę, żeście mnie Państwo zaprosili i chcieli widzieć. Na przekór wiatrom i burzom, na przekór złym małym ludziom, na przekór czarnym kotom na drodze, na przekór łzom, na przekór trwodze jestem. Jak wszystkie inne, mój miły, boję się myszy i krzyku. Wiem, że potrafię mówić bez sensu, a wad mam także bez liku. I tak, jak inne mam też marzenia i chcę, by kiedyś stały się prawdą. Więc chociaż idę ścieżką nieprzetartą, pytać nie będę.
Chciałem zapytać się, jak się pani koncertuje właśnie w takich małych miejscowościach jak Kamienna Góra?
Ja w ogóle, szczerze mówiąc, sama wywodzę się z takiego miasteczka. Wychowałam się na Pomorzu, co prawda, w Człuchowie, ale znam uroki takiego miasta, znam ludzi, którzy mieszkają w takich miastach. I ja uważam, że właśnie to jest taka wspaniała publiczność, bardzo szczera, bardzo spontaniczna, yy, bardzo pięknie reagująca na artystę, którego lubi i kocha, i na piosenki, które kocha. I ja kocham takie miejsca. Ja w ogóle uwielbiam nawiązywać taką współpracę z publicznością. Dużo mówię, bo jestem gadułą, jak pan zauważył.
No i ja z publicznością też bardzo dużo rozmawiam, opowiadam o tym, co w życiu zrobiłam, jaka historia wiąże się z każdą piosenką, bo to są czasami ciekawe rzeczy. Także ja kocham takie miejsca, podziwiam Państwa Dom Kultury, jak tutaj dzisiaj weszłam, mówię, o jakie ładne miejsce, naprawdę ładne.
Jak pan e, jako fachowiec od, od estrady ocenia osobowość pani Krystyny?
Nawet nie śmią. To jest ikona polskiej muzyki rozrywkowej. Wygrała międzynarodowe festiwale w Soczi, czy w Kołobrzegu, czy, czy w Sopocie, czy w, za oceanem. No, fantastyczna gwiazda, ale tak naprawdę o gwieździe mówią jej fani, a tych fanów, jak państwo, jak pan redaktor dzisiaj widział, jest pełna sala, a nawet dwie.
Jeden z pierwszych pani koncertów to był festiwal w Kołobrzegu, tak? Piosenki żołnierskiej.
No ja w ogóle wywodzę się z ruchu amatorskiego. Jestem takim przykładem właśnie człowieka, który wyszedł z tego ruchu. Zaczynałam w różnego rodzaju amatorskich zespołach, właśnie wszystkie konkursy amatorskie. Tam byłam bez przerwy, tam mnie widzieli, już mnie znali. Na jednym z nich w końcu zostałam zauważona, był to festiwal piosenki żołnierskiej w Kołobrzegu. No i wtedy zaproponowano mi przesłuchania już do zawodowego zespołu i tak to się zaczęło. Bardzo dawno temu, w siedemdziesiątym pierwszym roku.
Y, Chciałem zapytać o, o publiczność. Y, Jaka publiczność przychodzi teraz na, na pani koncerty? Czy to są rodziny, czy, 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 czy kobiety, czy, czy mężczyźni?
Bardzo zróżnicowana wbrew pozorom, bo myślałam tylko, że moje piosenki przyciągają moją publiczność z mojego tego przedziału wiekowego, którzy wychowali się na piosenkach z lat osiemdziesiątych, siedemdziesiątych. I by się pan zdziwił, wcale nieprawda, jest mnóstwo ludzi, powiedzmy no, młodych, młodych też, ale taka, taki przedział czterdzieści, ludzie, którzy już mają, <laughs> zawarli małżeństwo, mają dzieci, mają normalną rodzinę, normalne problemy, jakie w tej rodzinie są, i męsko-damskie, i nie tylko. I właściwie, szczerze mówiąc, odnajdują w tych tekstach cząstkę takiego swojego życia, powszedniego życia, takiego zwyczajnego, bo, bo wbrew pozorom to życie nasze jest takie zwyczajne. Zwykłe problemy każdego dnia, czasami takie same, rzadko kiedy wyskakujemy gdzieś na jakieś fajne wakacje albo ten, ale zwykle to się toczy tak dzień w dzień, śniadanie, obiad, kolacje, dzieci, żłobek, przedszkole i tak dalej, szkoła. I czasami znajdują właśnie w tych piosenkach y, właśnie kawałek swojego życia, ale powiem szczerze, to dzięki temu, że y, te piosenki w ogóle żyją, dzięki temu, że teksty w owym okresie pisali naprawdę zawodowi literaci, gdzie rzeczywiście tekst musiał opowiadać jakąś historię, gdzie w tych trzech minutach trzeba było zawrzeć właśnie jakieś, jakąś historię, która się w życiu wydarzyła. I może właśnie dlatego, że to jest taka w pigułce opowieść o czymś, Te piosenki nadal żyją, te piosen- z tymi piosenkami można się identyfikować, można y, nawet je zaśpiewać. A przy tym jest bardzo prosta melodia, bo, bo wydaje mi się, że melodia powinna jeszcze podbijać ten tekst, powinna go jeszcze tak jakby ładnie o, oprawić, <laughs> opakować ze wstążeczką.
No właśnie nasi widzowie y, usłyszą trzy minuty y, koncertu w Kamiennej Górze. A proszę powiedzieć, widzowie, którzy przyjdą na pani koncert, y, co usłyszą, jakie utwory?
Kiedyś próbowałam nie zaśpiewać moich sztandarowych czterech, pięciu piosenek i skończyło się to bardzo nieładnie. Musiałam je w końcu zaśpiewać, ale tak jak twierdzę, mądrzy ludzie czasami bardzo mądre rady dają i tak było w moim przypadku. Powiedzieli, żebym tego w życiu więcej nie robiła, bo publiczność przychodzi między innymi również po to, żeby te piosenki usłyszeć, które zna, które kocha, które lubi.
Włącza się razem y, z panią w śpiew?
Tak, ja, ja kocham to i uwielbiam. Właśnie to mnie najbardziej cieszy, kiedy słyszę, że publiczność w ogóle zna tekst, zna melodię, śpiewa ze mną. Ja zresztą chodząc na koncerty swoich idoli też chcę usłyszeć te piosenki, które lubię, kocham i znam, prawda? I to jest takie naturalne. Także od tej pory w koncercie, w tych ponadgodzinnym koncercie są te piosenki, które zna publiczność, które wszyscy znamy, ale też mam okazję sprzedać taki przedział troszkę szerszy tego, co przez te wszystkie lata robiłam. A to już ponad pięćdziesiąt lat, jak, <laughs> jak stoję na tej scenie zawodowo i nagrywałam tak różne piosenki w swoim życiu. Chyba gdybym nie nagrała Nie było ciebie tyle lat, bo to była taka pierwsza, która mnie zaszufladkowała, no to poszłabym chyba w innym kierunku, bo moja pierwsza płyta jest totalnie inna, która no jakoś nie miała wielkiego szczęścia się przebić, zostać spopularyzowaną, bo później ta piosenka Nie było ciebie tyle lat po prostu zamknęła jej drzwi. Ale staram się właśnie do, na koncertach również pokazywać piosenki, które są bliskie mojemu sercu, które ja kocham, trochę inne niż te, które znają. Tak szerzej siebie pokazać. Ja wiem, że i tak tego nie zrobię, bo, bo na przykład nie zaśpiewam Blue Boxu, nie zaśpiewam innych rzeczy, które są bardzo takie swingujące i w ogóle. No bo Blue Box no, wygrał co prawda festiwal w Sopocie, ale każdy mówi Blue Box? Nie, nie było ciebie tyle lat wygrało. Nie, Blue Box wygrał. I to jest piosenka totalnie inna niż to, co wszyscy znają w moim wykonaniu. Ale czy będę gwiazdą, czy dam, czy dam sobie radę, są zupełnie inne piosenki. I poszłabym chyba w tym kierunku, ale, ale nie ma nic złego, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo przynajmniej jestem znana. Ja wiem, że każdy artysta broni się przed takim zaszufladkowaniem, przed tym, żeby, żeby nie tylko takie piosenki, które pokochała publiczność, śpiewać. Chciałby tak pójść inną drogę. Ale z drugiej strony dobrze jest, jest mieć piosenki, które zna publiczność, która, na które ludzie czekają. Utożsamiana jestem z tymi piosenkami, niż być totalnie anonimową.
To był zwyczajny, szary dzień. Za ścianą dzieci głośny płacz i męża głos, uśmiechnij się. Więc ja posłusznie krzywię twarz. I nagle stuka ktoś do drzwi. Natrętnie głośno, że aż strach. Tak pukać możesz tylko ty. Lecz jak trafiłeś pod ten dach. Spróbujemy? Nie było ciebie tyle lat. Myślałam, że nie wrócisz tu. Poukładałam sobie świat i nie zostawię tego już.
Pani Krystyna przyjechała i akurat, że tak kolokwialnie powiem, wstrzeliła się w Europejski Dzień Seniora, tak?
No to już są przemyślane nasze działania. To ważny dzień dla seniorów, ważny dzień dla tej społeczności. Seniorów mamy za sąsiadów poniżej i dbamy o nich jak tylko potrafimy i możemy. I ten, ten koncert był zaplanowany w tamtym roku. Niestety no, nie udało nam się w tamtym roku doprowadzić do końca, ale w tym roku jest szczęśliwy finał, z czego no, myślę, że seniorzy będą zachwyceni, zadowoleni, jak wyjdą z tego koncertu.
Najlepiej odejdź, póki czas. Na końcu świata schowaj się. Dziś już nie pora szukać nas. Dziś już za późno, dobrze wiem. Nie stukaj dłużej, dzieci śpią. I na mnie czeka tyle spraw. Na głowie przecież cały dom. A życie gorzkie jest jak łza. Nie było ciebie tyle lat. Myślałam, że nie wrócisz tu. Poukładałam sobie świat i nie zostawię tego już. Zanucimy? La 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 la. Śmiało, śmiało. La la la.
La, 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 la. La, la.
Czas nas goni, widownia już chce wejść na, na salę do Kamiennej Góry, także co, zapraszamy na koncert do Kamiennej Góry.
No zapraszamy, ja przepraszam, że tak przegadałam pana ogromnie, ale jak zaznaczałam na początku, jestem gaduła. <laughs> Zapraszam państwa bardzo gorąco i, i ogromnie mi miło, że jestem tutaj dzisiaj z wami. Życzę wam dużo zdróweczka, dużo wspaniałych ludzi i przyjaznych wokół siebie i obyśmy się jeszcze kiedyś zobaczyli. Cześć! Proszę państwa, cieszę się ogromnie, że śpiewacie ze mną te piosenki. To jest wyjątkowa rzecz. Myślę, że o to właśnie chodzi, żebyśmy po prostu wspólnie spędzili miło ten, ten dzisiejszy wieczór. I tak mam nadzieję będzie. Postaram się, żeby z mojej strony tak było. Proszę państwa, myślę, że teraz mogę pozwolić sobie na piosenkę, może mniej znaną z mojego repertuaru, ale za to cieszę się, że, że mam ją w repertuarze, bo jest to piosenka kompozytora, którego na pewno wszyscy ogromnie kochacie. Chodzi o Seweryna Krajewskiego. O, słyszę już, o tak. Proszę państwa, tak, cenimy go wszyscy za jego piękne, liryczne, melodyjne piosenki. Wychowaliśmy się w końcu na tych piosenkach. Ja pamiętam, no, w szkole się śpiewało. Kto za tobą, tak? No, <laughs> proszę państwa, Beatlesi, Rolling Stonesi też należą do nich. Czesław Niemen. Tak, to nasze czasy, piękne, piękne teksty i proste melodie. To jest jego kompozycja dzisiaj dla was. Bądź blisko mnie, na dobre i na złe. Gdy z moich snów na zawsze już odlecą czaple i motyle, niepewną twarz pokaże mi los, który obiecywał tyle. Gdy braknie barw marzeniom mym, jakby je zważył mrozu powiew. Bądź blisko mnie w godzinie złej, nie pozostawiaj samej sobie. Bądź wtedy blisko mnie, na dobre i na złe. Wskaż drogę, osusz łzę i bądź, bądź wtedy blisko mnie.
Są jakieś pomysły na koncerty tego typu na, na przyszłość?
No pewnie tak. Już jedenastego listopada mamy świetny koncert. Połączenie klasyki, czyli kwartetu smyczkowego plus pianista, czyli tak zwany kwintet fortepianowy z Tadeuszem Tadkiem Polkowskim, który będzie rapował piosenki, a właściwie utwory patriotyczne. Z tej okazji świetny koncert, bezpłatne wejściówki mamy jeszcze w impresariacie. Zapraszamy.
Można połączyć rap i muzykę klasyczną?
Przyjdźcie, ocencie. Zapraszamy.
W drodze do Fontainebleau szampan był, bito szkło, zawrót głowy, to było właśnie to. Jeszcze raz. W drodze do Fontainebleau nawet nam nieźle szło, pół Europy przejechał stary grad. W drodze do Fontainebleau szampan był, bito szkło, zawrót głowy, to było właśnie. No co? Je, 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 je. Uuu.